Witam koleżanki hodowczyni, kolegów hodowców, miłośników gołębi pocztowych, kibiców mojego kanału. dziewiętnastego mamy sierpnia, poniedziałek, lot przełożony z soboty. Z soboty niby nawet to i wyglądało, nie wiem. No ale dzisiaj jest w miarę. Wypuścili dopiero pół do dziesiątej, bo było mglisto tam. Teraz tak zaczyna. Drugi lot to mamy. Średnia chyba sto czterdzieści, do mnie tam nie wiem, sto dwadzieścia parę, czy jakoś tak będzie. No widzimy sobie, tam nieloty chodzą, pilnują ze mną. Także zakoszowałem trzydzieści dwa gołębie z pierwszego lotu. Na noc brakowało dwa, taki, taki dwóch nie ma. Yy, Będziemy czekać, zobaczymy, jak to się potoczy tym razem. Wygląda to dobrze, a było różnie. Tak to już jest z gołębiami. Wygląda źle, lot jest super, wygląda super, loty <laughs> bywają gorsze, no i widzimy, jak na wspólnych są. Ciężko to idzie, gdzie nigdzie, raz tak, raz owak. No ale cóż, wszystko trzeba przeżyć. Co do wspólnych, to, to jak na razie jestem zadowolony, zawsze gdzieś tam coś jest w czubie, sekundę tam przegrywany do pierwszych. Kto to obserwuje benzynkę, to widzi, teraz był na, na Krakusie bodajże czwarty lot, dwieście pięćdziesiąt brzeg, no to miałem siódmego. Na Fauna Orchei, Orcheuju, czy jakoś tam. To też miałem czternastego bodajże, też tam na osiem sekund do pierwszego, no ale i ten sam gołąbek był na drugim locie, był czterdziesty któryś. Na pierwszym był pięćset któryś, potem czterdzieści któryś, teraz był czternasty. No. <clears throat> To jest dziecko z Awatara. Na Krakusie nawet nie powiem z czego, musiałem zajrzeć. Na Giewoncie tam było po drugim locie parę strat, sześć mi gołębi brakuje, no ale nic nie zrobimy. Jeszcze jest kilkanaście, także walczymy dalej. Na Rogowie, tak, dobrze mówię. Też są ciężkie loty. Jutro wtorek bodajże powinien być trzeci lot. No ale piątka jakoś się na razie ta trzymi, trzymie. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Na pierwszym locie był taki, taki sobie, drugi tam coś tam złapałem. Dwa konkursy chyba. Zobaczymy na trzecim, jak to będzie. No i nic takiego więcej. Nie będę was zanudzał. Załączymy się, jak się pokażą jakieś gołębie. No i pokazał się pierwszy gołąbek gdzieś tu z nienacka nam. O, jest. Nawet wylądowało fajnie.
<clears throat> Jakoś tak zakręci, ale to chyba jest ten, co, co właśnie z mewką parowany. Tak mi się wydaje. No jajka pociągnął. <laughs> Tak, to jest on. To jest on. To jest godzina dziś jedenasta zero sześć, czyli pół do dziesiątej, jedenastej. Godzina trzydzieści sześć. No jest ok. To jest. Jest dobrze, ale jeden? No zobaczymy. No rozłączyłem się, jest drugi. Jest drugi. No ale pojedynczo to. Pojedynczo. No ale ważne, że są. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Jak sobie poradzą. No i to jest po tym samym, co trzynaście trzynaście zrobił, czyli ten sam ojciec, inna matka. Dobrze, spauzujemy, złapiemy mewkę, czekamy. No i z góry jest tutaj fajnie. Pikuje trzeci. Poszła grupka z pięć gołębi, ten jeden odbił. A, mewka go ściągła zaraz. Trzymamy. Na trzydzieści dwa. Chciałem powiedzieć, że to mają lekko pod wiaterek. To muszą troszeczkę myśleć. Jest dobrze, niech myślą. Mają czas, ważne, żeby były. Ważne, żeby były. Łapiemy ją znów. Zobaczymy trzeciego.
A to też wnuczka do trzysta trzydzieści osiem to będzie samiczka raczej. Ze syna trzysta trzydzieści osiem. Znaczy one wszystkie. Ten jest też wnukiem, ten jest też wnukiem. Wszystkie wnukowie. No ale to są ta linia. Tylko są różne matki, różne ojce, dzieci. trzysta trzydzieści osiem. Chodź. Chodź, chodź. Pauza. Teraz mamy dwa. Pokazały się tutaj, gdzie one są. O tu. Tu jest dwa. I idą na kółko, zaraz wypuszczę ją. A jak fajnie. Cak. Dzisiaj leciutko pod wiaterek, to już wchodzą. Jest dwa. Jest piątka. Jest piątka. Zobaczymy, jakie to przyszło nam. Siódemka i sześć, siedem, pięć. sześć, siedem, pięć jest typowany. Te dwa niebieskie przyszły. Ten i tamten. Łapiemy meweczkę. Pauza. No i wyszem jest szósty. Jest tu. Jest tu szósty. Jest dobrze. Jeden po drugim idą. Przerw wielkich nie ma. To będzie chyba siedemsetka. Po tym starym od Aleksandra. O, jeszcze jest jeden. Szali. Szali jest po Krygierze. I po córce Orkana. Nie, siedem dziewięć jeden. siedem dziewięć jeden. Przepraszam, że to, za takie to kamerowanie, no ale nic nie zrobię. O, jak fajnie się trafiło. Siadła sobie tu na bak. Chodź. Samiczka. Szalik. Fajna. Jest ładny.
Mamy siedem. Trzynastka. No jest dobrze. Ważne, żeby się poschodziło. Ważne, żeby się poschodziło. Robimy pauzę. Wygląda na to, że jest następny. Tam zakręcił z góry. Gdzie... A tu jest już jeden siedzi. Nawet nie wiedziałem kiedy. Poszedł dół. Też szary, to jest gniaździk od tego, co był przedtem. Jeszcze gdzieś jeden zakręcił, może to obcy. Z nim był. Nie, jest tutaj jeszcze jeden. Ale jeszcze tak nie umieją od razu niektóre lądować. No ale zaraz jeden jest ok. Szkolenie. Czas to jest szkolenie. Ważne jest zawołać, żeby nie przesiadywały długo. Jest ok. Czyli chyba dziewięć mamy. Jakieś procenty powinny być. dziewięć, dziesięć. Tak, dziewięć. siedem, dziewięć, sześć, czternaście. Te gnieździaki szale są. To rodzeństwo od nich też na wspólnych. A te były późne takie, to sobie zostają dwa. Widzimy te szale. To są samczyk i samiczka będzie. I obydwa są, widzimy, poradziły sobie. Zobaczymy. A tego po Kriegerach kupiłem od takiego znajomego. Mówił, że tam a, nic specjalnego nie uciągnął, to, no, to mam go w pierwszy rok w tym, w tym roku, on jest z dziewiętnastego roku. Bardzo ładny samiec, taki pod szali, ale ładnie zbudowany, wszystko myślę, a spróbuję. No i jak na razie jest ok. No i dziesiąty jest. Idź, idź. Odbił się. No nie szedł się, to mamy. <laughs> Pracusia, zarabia na swoją karmę. To mamy dziesięć, jest ok, na trzydzieści dwa. No i po dobrej chwili mamy jedenastego. No ale to już może być po zawodach. Tutaj kręci się.
To już może być po zawodach. No ale jak jest, tak jest. Nic nie zrobimy. Idź do środka. Meweczka się pierzy, piórko napuszczała. No, papuszki latają sobie, zielone. Jest ich tutaj masa. Tych papug. No i zobaczymy, jak to będzie kopanie. A to krótkie są dystanse te gołębie. Gdzie jakaś pierwsza grupa pociągnie, to te, <laughs> tam lecą wszystkie. Tam lecą. Potem wracają, szukają, ale mają czas, nie szukają i się uczą. Na drugi rok jako roczniaki muszą lecieć. Teraz szkolenie. No jest coś. Mój połowy chyba, zanim jeszcze jakiś. Gdzie one? A to są, jest ta. Drugie będzie opcji. Oj, coś ich pogoniło, papuga. Idę po mewkę, spauzuję. No i tak ich pogoniło, ale siadła. Jeden będzie opcji. On nawet sam schodzi. Ta, to połowa samiczka. Drugi jest opcja na dachu siedzi. To jest dwanaście. dwanaście, trzydzieści dwa, to by się było szesnaście do połowy. Zobaczymy. Poleciał. Poleciał ten gołąb. Niech sobie leci do domu. Papugi straszą, zapiszą, a gołębie się straszą. Myślą, że jastrząb jeszcze coś.
Młodych odłożonych trochę jest, trzeba będzie poszczepić jeszcze na zimowe, powysyłać gdzieś pod koniec miesiąca. Na Europa Master, na Korabie, może na ten Carmelo Jupi się wyśle, na Moledo, na Egiptyn na pewno, Piramida Lofty tam co roku wysyłam. Gdzieś się powysyła jeszcze trochę. No i dla kolegów oczywiście, kto ma, kto ma chęci, to tam kto pozamawia, to, to się weźmie na Giewonta ze sobą. Tam się albo wyśle, może już ta poczta w końcu ruszy. Tam jeden kolega przyjedzie, se zabierze, niedaleko mieszka. Damy radę jakoś. No czekamy jeszcze chwilę. Trzeba się będzie do roboty zbierać. Dzisiaj druga zmiana, znaczy w tym tygodniu. O pierwszej, tak po pierwszej muszę wyjechać. No ale mamy dopiero pół do dwunastej gdzieś, może troszkę dalej. Jeszcze poczekamy chwilę. No i trzeba porobić swoje rzeczy i jechać do pracy. Potem przyjedzie kolega, zegar zabierze. No spauzujemy jeszcze, zaczekamy jakiego jednego, dwa. A jest następny. Jakoś też zawinął za dachem, nawet nie wiedziałem skąd. Idź, idź, nie bój się. Takie wystrachane trochę te gołębie. No idź, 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 nie stój tu. Odbij się. Czegoś tak boisz? Idź. trzynaście mamy. To jest po takim brujnie. piętnaście, szesnaście, jeden jest. Bruń pojechał do Chin. Ojciec od niego.
No także jest okej, cieszę się, że jest ich mało. Nie to, że dzisiaj one jeszcze dolecą, też że te trzydzieści dwa mam. Niech to zostanie, chociaż dwadzieścia, dwadzieścia pięć to wystarczy. Chodź pić, chodź. Takie coś wystrachane po drodze, coś musiało się wydarzyć. Idź, idź. Nie bój się. Dałem lekko elektrolita do wody. No. Także jest ok. Ten, ten nakrapiany to jest całkiem nowa para. Samiczki też kupiłem. Z likwidacji takiej niemieckiej. I tego Brujna miałem też jeden rok. Też taki pod szali zanosił. No zobaczymy. Zobaczymy. Także do usłyszenia po tym, jak będzie lista. Dobry lot. No i witam ponownie, jest lista na tych trzydzieści dwa gołębie. To w rejonie wyszło dziesięć konkursów, w oddziale zaś dziewięć. Zacząłem siedemdziesiątym siódmym gołębiem. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć gołębi, co się powtórzyło. Tamtym razem było dziewięć i tym razem dziewięć, co po dwa konkursy mają. Także braki były na noc sześć sztuk. To wczoraj było poniedziałek, dzisiaj wtorek, to doszło jeden rano, jeden w południe, pół do drugiej. Jechałem do roboty, to przyje-, <laughs> przyleciał wyjechany jak koń po westernie. W mistrzostwach tam stoję w połowie, czternasty jestem chyba po tych dwóch lotach, ale to tam mniej z tym. Jeszcze krótko na wspólne chcę kolegom pokazać. Bo tu akurat dzisiaj był półfinał, był na Mazurach i na Rogowie był lot trzeci, gdzie mamy te Mazury tu. Jak widzimy, połowy gołębi nie ma jeszcze, bo było, było trzysta sześćdziesiąt gdzieś, no prawie jest połowa. Yy, poszło mi siedem, jest cztery. Akurat załapałem ostatni konkurs pięćdziesiąty, to znaczy konkurs opłacony jest tyle. pięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty siódmy, sto dwudziesty siódmy. Przyszły nawet fajnie te gołębie. Ten przyszedł trzynaście minut po pierwszym, ten dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery i pięćdziesiąt dwie minuty. Także nie źle. Jeszcze został finał pięćset, nie wiem kiedy tam będzie, zobaczymy. I zobaczymy sobie Rogowo. Rogowo też dzisiaj mieli trzeci lot.
Trzeci lot, dwieście trzydzieści siedem kilometrów. Lista układaniowa. Lista układaniowa dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć gołębi. Lista indywidualna z dzisiejszego dnia tysiąc dwieście trzydzieści siedem. Lekko ponad pół. osiemset gołębi ponad brakuje na noc. Chcę się pochwalić. Pięć gołębi są. Trzy w konkursie. I to akurat ten co solo sobie leci, to, to był pierwszy, dwieście któryś, ale potem sześćset sześćdziesiąt, siedemset, siedemset osiemdziesiąt pięć, siedemset dziewięćdziesiąt trzy. Wszystkie pięć są. Wysłałem siedem, bo się pomyliłem, tam drużyna było sześć, to był siódmy osobnej drużynie, on się zgubił. I z tych sześciu też jeden zgubił, ale też się zgubiły na treningach przed lotami. A przez całe loty są wszystkie pięć gołębi, to mnie bardzo cieszy. Są waleczne i chcą wracać. Zobaczymy tutaj na, na pierwszej liście układaniowej, na pierwszy konkurs. Tu było ułożonych dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt gołębi. Tutaj gdzieś zaraz ja będę, a tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I są do dzisiaj. Dzięki Bogu. Także wszystko idzie na razie dobrze. Giewont chyba w czwartek leci, trzeci lot. Także to powoli, powoli będzie się zbliżać do finałów. Teraz się zaczną, znaczy już się zaczęły, ale ja na koniec miesiąca, na początek września będę wysyłał na te zimowe jeszcze. No i we wrześniu, może jeszcze na początku października coś tam dorzucę z tych lotników, coś tam, nie wiem. Także na przyszły tydzień mamy na sobotę sto osiemdziesiąt kilometrów średnia, do mnie będzie może tam sto sześćdziesiąt pięć. Ale co chcę powiedzieć, że są u niektórych kolegów braki. Prawie przez pół, hodo-, pół, przez pół prawie hodowców nie sadzą. Dzisiaj było zgłaszanie gołębi, ten nie sadzi, ten nie sadzi, ten nie sadzi. Troszkę tam potracili, nie sadzą, ale to każdego sprawa osobista. Ja sadzę do końca, jak będą loty. Jeżeli <laughs> odwołają loty, to nie posadzę, ale sadzę. Oni muszą się uczyć wracać, tak jak mówiłem, nie muszą robić wyniku, ale muszą, muszą ćwiczyć, kilometry muszą mieć w skrzydłach, żeby na przyszły rok mogli coś, coś pokazać, bo jak nie będą trenowane, lotowane, to, to szkoda, szkoda czasu, pieniędzy i gołębi, bo to wiadomo, zawsze jakiś gdzieś urodzi, że może lecieć od razu na rocznego, czy tam później, ale przeważnie jak jest gołąb przelotowany, to, to wtedy sobie lepiej radzi, bo on zna kabinę, zna picie w kabinie i zna te wszystkie myki. Także pozdrawiam i do usłyszenia. Dobry lot.